Moi kochani Państwo, tajemniczy obiekt, przy którym się dzisiaj znajdujemy, to wiadukt, podstawa wiaduktu, nieistniejącego wiaduktu, podobnie jak nieistniejącej autostrady. Autostrady Hitlera, autostrady, która miała łączyć Prusy Wschodnie z Niemcami. Był to jeden z powodów wybuchu II wojny światowej. Tak zwana eksterytorialna autostrada, której zażądał Hitler. A zanim wybuchła II wojna światowa, kochani, ta autostrada była dokończona już z dwóch stron, z Prus Wschodnich oraz z terenów Niemiec. Brakowało tylko tego elementu przez Polskę. A więc podczas wybuchu, zaraz po wybuchu II wojny światowej, wyobraźcie sobie, że już w październiku byli polscy więźniowie, którzy budowali ten właśnie wiadukt tutaj. Na trasie tej polskiej autostrady, którą dzisiaj wam chciałem pokazać, autostrady Berlinki, o której trochę wiadomo, dużo nie wiadomo, a szczególnie młodzi ludzie nie mieli okazji za dużo poznać. Otóż zginęły tysiące ludzi, wyobraźcie sobie, tysiące polskich więźniów, o których nie wiadomo, którzy leżą gdzieś tu zakopani w rowach wzdłuż tej autostrady. Autostrady, która jest widoczna z nieba, z kosmosu, niczym mur chiński. I to wam też pokażę za pomocą nowej technologii laserowej. Widać doskonale tak zwanego lidaru, widać doskonale tę autostradę, która ciągnie się jak mur chiński przez całą Polskę, wyobraźcie sobie. Wybudowano nasypy, wiadukty przez jeziora, przez środek jezior są groble prowadzone, a działo się bardzo dużo właśnie. Tysiące ludzi po dziś dzień, słuchajcie, nie znaleziono ich grobów. Tysiące polskich żołnierzy, francuskich, włoskich później nawet już, rosyjskich już nawet nie wspomnę ich Żydów, ile tu zginęło. Budując takie właśnie instalacje, słuchajcie, instalacje, które miały być częścią wielkiej autostrady. Część tej autostrady jest widoczna po stronie niemieckiej jeszcze, używana, eksploatowana, nawet kawałek do Szczecina się został. A tutaj w lesie w zachodniopomorskim, mocno zapomnianym województwie, zostały takie oto właśnie pamiątki. O, tutaj może jakiś lokal. Dzień dobry. Spieszy się pan? Kojarzy pan tu historię jakąś lokalną? Nie? A, dobra. <laughs> Skala budowy jest ogromna. Chciałem wam jeszcze pokazać to ujęcie, gdzie ja tutaj stoję, właśnie na wysokości tego betonowego wiaduktu. To jest tylko jeden z wielu, słuchajcie, elementów rozsianych po lasach. Po lasach, wioskach, o których nikt nic nie wie. Nikt nie wie, co tutaj się działo, nikt nie wie, co tutaj były za wiadukty. <clears throat> O, następny lokal. Dzień dobry. Spieszy się pan? A, to szkoda. Chciałem tu popytać o jakieś historyczne.
Ech, gdzie oni się niby spieszą? Autostrada jest doskonale widoczna z map nie tylko Google, ale też z map LiDAR, najlepiej takich właśnie tak zwane cieniowanie. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobić na komputerze. Włączyć sobie cieniowanie na geoportalu, gdzie będziecie widzieli wszystkie jakby budowle wysokościowo. Hipsometrycznie, jak to się chyba mówi, jest to wszystko opisane. Także będziecie tam widzieli doskonale ślad, słuchajcie, nie tylko nasypy, to wszystko, które powstało ciężką pracą rąk, zginęli przy budowie tej wielkiej autostrady donikąd, słuchajcie. Były plany, żeby wykorzystać tą autostradę po wojnie. Nawet Polacy chcieli ją właśnie wykorzystać, władza w PRL-u, ale skończyło się na planach, jednak są to duże koszta, nic tu nie ma zbytnio ciekawego, nie ma żadnych, wiecie, industrialnych ośrodków w Zachodniopomorskim, więc olali tą autostradę po prostu, a jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo pracy poszło, można powiedzieć, gwizdek. To idzie, teraz stoimy, patrzcie, jaki miał być węzeł. To tak właśnie wyglądała niemiecka technologia, no tego nie odmówimy, prawda, że naprawdę były to zaawansowane projekty. Dzisiaj mogliby, wiecie co, pozazdrościć takich węzłów autostradowych. No ale nie zostały wbudowane i tutaj stoimy, gdzie jest właśnie to klepisko, ściernisko wielkie. Ale wiecie, to też nie chodzi o to, żeby się połować pod to, że była ta wielka autostrada i że o, patrzcie, jak to za Hitlera było. Bo oni to robili właśnie, do czego dążę, oni robili to siłą ludzkich rąk, kradzieżą, słuchajcie, tak jak to Niemcy, czym się Niemcy wzbogacili? Kradzieżą, napaścią. Przed wojną w Niemczech była bieda. Hitler po to budował te autostrady, między innymi zaczął budować wielki plan w latach 30., żeby zagospodarować dużo, dużo niepracujących ludzi bezrobotnych, którzy nie mieli co robić właśnie i to była dla nich praca, między innymi przy broni i przy autostradach, infrastrukturze. Zaciągali kredyty, które później trzeba było spłacić, a spłacili je kradzieżą, napadając na Europę, rabując Polaków, rabując wszystko i wykorzystując pracę niewolniczą. Więc z pracą niewolniczą, słuchajcie, i z kradzieżą można robić megalityczne budowle, można robić wspaniałe, wiecie, plany i autostrady. To jest ta ciemna strona tej historii. Tu nie chodzi o to, żeby pokazać wam, że o, patrzcie, Niemcy mogli, my też byśmy mogli, jakbyśmy napadli, obrabowali całą Europę i z wszystkich zrobili niewolników, to sobie możemy pobudować wtedy autostrady, prawda? No ale chodzi o to, żeby pokazać też w dzisiejszym odcinku te zapomniane, słuchajcie, historie, te zapomniane wiadukty, które po dziś dzień służą. Wszystko to było robione zimą, krwią, pracą, w taką zimą jak teraz. Ludzie kopali w zamarzniętym piasku i budowali coś, co miało być chorą wizją chorego człowieka.
Dobra, to tyle z dzisiejszych odcinków historycznych. Jeżeli chodzi o Berlinkę, w linkach rzucę Wam trochę materiałów różnych stron na ten temat, na temat tej autostrady. Są fajne rysunki historyczne. I tyle. Resztę się dowiecie sami. Zapraszam do eksplorowania zachodniopomorskiego. Naprawdę jest to zakopane tajemnice, które jeszcze będę Wam wyjawiał w następnych odcinkach więcej. Kończę, bo ten lamus mi tutaj marudzi. Na razie, peace.